To może być najtańszy i najbardziej wszechstronny lek na świecie, a ktoś chce, żebyś myślał, że nadaje się tylko i wyłącznie do pieczenia. Wystarczy wypić zaledwie pół łyżeczki sody oczyszczonej, aby pomóc sobie w takich dolegliwościach jak niestrawność, zgaga, wrzody czy napady dny moczanowej. Badania na zwierzętach wykazały, że soda oczyszczona zmniejsza stany zapalne i markery bólu, co sprawia, że jest rozważana jako remedium na reumatoidalne zapalenie stawów i inne choroby autoimmunologiczne. Od ponad 100 lat wiadomo również, że soda oczyszczona potrafi zwalczyć objawy przeziębienia i grypy zaledwie w 36 godzin. Udowodniono także, że spowalnia postęp przewlekłej choroby nerek u ludzi. Być może najbardziej zaskakujące jest to, że może zmniejszać guzy poprzez redukcję liczby komórek rakowych w organizmie. Jeśli trenujesz i nie stosujesz sody oczyszczonej, to sporo tracisz. Pozwala ona ćwiczyć na maksymalnej wydajności przez dłuższy czas, neutralizując nagromadzony kwas mlekowy i opóźniając zmęczenie. Z tego właśnie powodu została nawet zakazana w wyścigach konnych. Wszystkie korzyści płynące z sody oczyszczonej sprowadzają się do regulacji pH organizmu. Nadmierna kwasowość we krwi powoduje stres i stan zapalny, które uszkadzają komórki, a soda oczyszczona szybko przywraca tą równowagę. Właśnie dlatego w niektórych krajach stosuje się je jako lek ratunkowy na oddziałach operacyjnych, w izbach przyjęć czy na ojomach. Twój lekarz prawdopodobnie ci nic o tym nie wspomniał, prawda? Pamiętaj tylko o tym, żeby nie spożywać sody oczyszczonej 2 godziny przed i 2 godziny po posiłku, ponieważ neutralizuje ona kwas żołądkowy, co może zaszkodzić trawieniu. Chcesz być zdrowszy i lepiej o siebie zadbać? Obserwuj ten profil.